Tak prezentuje się moja rozsada. Tutaj mam przede wszystkim pomidory karłowe oraz zioła. No jak widać bazylie, tu mam różne rodzaje. Bazylie poszły bardzo do przodu. Tutaj jest wybujała kolendra, koper, fenkuł, czarnuszka słabiutko wychodzi. Nie wiem, czemu jest jej tak mało. Tutaj tymianek najprawdopodobniej ma za mokro. Tutaj melisa, a tutaj y, ładnie wychodzi majeranek. I mam nadzieję, że się utrzyma. Także y, rozsada wygląda w ten sposób. No wiadomo, jest <laughs> wyciągnięta troszkę, niektóre bardziej, ale zobaczcie, jaka jest różnica pomiędzy tymi sadzonkami w zależności od rodzaju. Te są takie krępe w sumie, a te takie wyskoczyły, takie wysokie. No ale to nic nie szkodzi, yy, przeżyją. Aha, yy, tutaj, yy, a tutaj co to za bazylia taka? Która to? O, bazylia cytrynowa, ale taka bardzo delikatna, już jej nie włożę, bo za chwilę pomidora skoszę. Ok, a tutaj na końcu mamy rodzynka. Rodzynka brazylijskiego. No, taki sobie. One są z szesnastego marca, czyli e, mają około dwóch tygodni. Wszystkie te sadzonki mają około dwóch tygodni. Także wydaje mi się, że yy, nie wyglądają źle. Dzień dobry, witajcie kochani na moim kanale, z tej strony Asia Nowaczek. Dzisiaj zapraszam Was na film o pomidorach, a dokładnie o robieniu rozsady pomidorów. Już część pomidorów jest przesadzonych, część dalej czeka na swoją kolej, dlatego że hojną rączką rozsypałam bardzo dużo nasion i tak naprawdę nie wiem, co zrobić z resztą tych roślinek, a każdej mi szkoda. Dzisiaj na tapetę wzięłam pomidory karłowe. Yy, karłowe, dlatego że już tak mi wyrosły, sadzonki się tak powyciągały, że czas najwyższy po prostu wsadzić je do ziemi głębiej. Z pomidorami o tyle jest dobrze, że każdą wyrośniętą sadzonkę możemy wsadzić do ziemi aż po liścienie i ona na tej łodydze wykształci dodatkowe korzenie. No więc dla nas jest to tym korzystniejsze, że roślina będzie miała rozbudowany system korzeniowy, co wiemy jest bardzo istotne, bo dzięki temu jest lepsze pobieranie wody oraz składników pokarmowych z podłoża. Poza tym te sadzonki tych pomidorów karłowych są naprawdę takie ładne, mają bardzo grube łodyżki i po prostu to jest sama przyjemność takie pomidory przesadzać. Tutaj w jednym, w jednej z tat zaszalałam trochę i do każdej doniczki dosadziłam też bazylię. Jak wiadomo, bazylia z pomidorem bardzo się lubi, mają na siebie korzystny wpływ, więc dlaczegoż by nie sadzić ich do jednej doniczki. Z pomidorów tych, które dzisiaj wsadzałam, to już mówiłam wcześniej o nich w części, gdzie rozmawiałam, jakich, z jakich nasion, z jakich warzyw jestem zadowolona, które mi się sprawdziły w ubiegłym roku. No i w tym roku wysadzałam malinowego rodeo. To są wszystko pomidory karłowe. Hubala, beta, bohuna, awizo, pomidora zyska, malinowego bosmana i pomidora gruntowego giganta. Właśnie ten malinowy bosman, awizo i jeszcze jeden, o, i zyska, są to pomidory takie właśnie podłużne, doskonałe na przetwory. Natomiast pozostałe to są takie okrąglaczki. One też są dobre na przetwory, ale mm, ale co? Ale dobre są też do spożycia tak na świeżo. Bohun jest pomidorem, który bardzo wcześnie owocuje. Natomiast ten malinowy rodeo ma bardzo duże i mięsiste owoce. Wszystkie są pomidorami gruntowymi. Można je również uprawiać pod osłonami, ale nie jest to konieczne.
A więc y, przystąp... przystępuję do dzieła. Tak się prezentuje moja rozsada pomidorów, które robiłam drugiego kwietnia. No tutaj widzę, że część troszeczkę padła i przymiera. Niektóre trzymają się dobrze. Zobaczymy, co z nich będzie. Oczywiście one niektóre są troszeczkę przelane. I no i co? No i to tylko moja wina, więc muszę bardziej zwracać na to uwagę. Tutaj już są wsadzone bohun i zyska. Kupiłam taką nową ziemię. Ona jest przeznaczona do pomidorów, papryk i ogórków. Jest tak strasznie mokra. Ja tutaj ją wymieszałam z wermikulitem, żeby troszeczkę rozluźnić tą strukturę gleby. No i zobaczymy, jak one będą rosły. Kolejna paleta to już mam tutaj po sześć sztuk. To jest malinowy Rodeo, Aviso i Hubal. Wszystkie to są niskie. Tutaj obok doniczki, w których rosły pierwotnie. Tak się właśnie prezentują. Jak widzicie, są bardzo, bardzo wyciągnięte. No ale tutaj wsadzam je głęboko po liścienie. Niektóre już będę dosypywać ziemi za chwilkę, ponieważ przy przesadzaniu ja jej zbytnio nie ubijałam. Dopiero jak już umieściłam doniczkę, jak już umieściłam ziemię w doniczce, wtedy bardziej dociskałam. I co? Mam plan taki, aby pozostałe te pomidory, to jest trochę miszmasz taki bałagan, ale ja zaraz to ogarnę, aby pozostałe pomidory zostawić w tych doniczkach, w których rosły i przeniosę je po prostu w chłodniejsze miejsce. One będą pod lampami i chcę zobaczyć, jak one sobie poradzą, jak one będą rosły, bo później mam w planie no, przesadzić je na miejsce stałe, ale na razie ich nie będę przesadzała. Yy, Jeszcze kto będzie chciał, to obdaruję zainteresowanych, ale na razie to tyle, bo po prostu no, nie mam miejsca, ale to tak jest każdego roku. Chcę się wysiać tyle, ile potrzeba, no ale coś tam w głowie się pojawia, że może nie wszystkie przetrwają, może nie wszystkie wykiełkują i dosieję jeszcze troszkę, żeby na pewno była odpowiednia ilość. No i kończy się tak, że mamy zatrzęsienie pomidorów, zatrzęsienie sadzonek i nie wiadomo, co z nimi zrobić.
Tak jak wspominałam wcześniej, tą ziemię do pomidorów troszeczkę rozluźniłam. Yy, troszeczkę rozluźniłam yy, wermikulitem, bo ona w ogóle mi się nie podoba. Yy, kupiłam ją dlatego, że nie mogłam znaleźć, znaczy nie mogłam znaleźć, nie było mojej kronen, którą stosuję yy, zawsze do wysiewów i ona jest po prostu najlepsza. No ale ta ziemia, którą tutaj mam, to się nazywa komposana. I to jest podłoże do pomidorów i do innych warzyw. Jest to nawóz, kompost i przepuszczalna struktura. No, zobaczymy, jak będą rosły w tym pomidory. Mam nadzieję, że pomimo wszystko to będzie dobry wybór i będzie rosła. A więc tak jak wspominałam też, tutaj luźno dodaję ziemi, nie ubijam jej. Później już jak nałożę, jak nałożę, jak wsadzę pomidory, to będę ją ugniatała. Teraz przystępuję do wsadzania pomidora beta karłowego. A więc tak wyglądają sadzonki. Oczywiście są wyciągnięte, ale będę wsadzała osiem pomidorów. No i wybiorę sobie te, które mają najdłuższą łodyżkę, bo tak dzisiaj chcę. Używam <laughs> śrubokrętu. Można używać ołówka, pikownika, co macie. A więc tak, yy, podważam delikatnie i wyciągam jedną sadzonkę. No, korzeń nie jest najgorszy. Mógłby być troszkę większy, no ale nie będziemy wybrzydzać. I w ten sam sposób wybieram sobie najlepsze sadzonki i przenoszę na miejsce docelowe. Musicie mi wybaczyć, ale znowu w towarzystwie, jestem w towarzystwie papug, które jak zaczęłam mówić, to się odzywały, a wcześniej siedziały cicho. Nie wiem, czemu chcą zwrócić na siebie uwagę akurat w tym momencie. Ziemia tutaj jest lekko przesuszona, dlatego że ja wolę taką ziemię, bo mi się łatwiej wyciąga te wszystkie sadzonki. O, pięknie. Okej. Więc już mam przygotowane osiem sadzoneczek. I to wygląda w ten sposób. Sadzonka jest taka duża. Wsadzamy ją w doniczkę. Widzicie, jak to wygląda? I ja ją umieszczę aż na samym dole. Właśnie w ten sposób, żeby ona yy, no, jak najwięcej Ziemi przykryło sadzonkę. Nie wiem, czy to widać i spójrzcie. Sadzonka jest już umieszczona. Ja ją wsadziłam prawie po same liścienie. Ugniotłam troszkę. Łodyga jest lekko zagięta, żeby jeszcze więcej tam pomidora tej łodygi się, się schowało. No i zaraz, no tutaj aż po liście uzupełnię, uzupełnię ziemią. I tak będę robić z pozostałymi pomidorkami. Tutaj jakaś mała sadzonka. Druga sprawa, pamiętając zawsze przy przesadzaniu, musicie pamiętać, aby sadzonki trzymać za liście. Liście czy liścienie, dlatego że jak się ułamie listek albo urwie, to nie będzie to tak wielka szkoda jak ułamana łodyga, bo jak się łodyga złamie, no to już z tego, z tej sadzonki raczej nic nie będzie. Dlatego uważamy, a tu wiadomo, że one są kruchutkie. Ach, druga sprawa jeszcze. Przesadzając pomidory, to już tak nie robimy wgłębienia aż do samego dna. Dobrze, żeby tam troszeczkę ziemi zostało, żeby później tutaj nie wystawało nam korzonki, bo to też nie jest korzystne dla roślinki. Tak, wsadzone pomidorki, już nie, nie podlewam ich i zostawię je tutaj na razie na podłodze. One stoją na poddaszu. Tutaj słońce jest dosyć mocne, dlatego ich na razie przez jeden, dwa dni zostawię tak postawione, żeby się zaklimatyzowały, a dopiero potem słoneczko, lampy i jedziemy. Tak pięknie prezentują się moje pomidorki, moje sadzoneczki. Mamy beta karłowego razy osiem. Tutaj plakietka, na której wpisuję, co to za odmiana, datę, kiedy były wsadzone, bo jak wiadomo, pamięć jest zawodna i tak nam się wydaje, że teraz wszystko będziemy pamiętać, a potem jak przychodzi co do czego, to nie wiadomo, gdzie co posadzone, a miało być tak pięknie. To na dzisiaj tyle. Jeśli się podobało, bardzo proszę o zostawienie kciuka w górę i zasubskrybowanie mojego kanału. Do zobaczenia.